Witam was w kolejnym odcinku z serii Transformers The Game. Niestety wydarzył się pewien mankament, ponieważ jestem już tutaj. Jak to się stanęło się? Ponieważ nagrało mi się bez dźwięku z gry. Dlatego przechodzimy to, będzie, będziemy przechodzić to jeszcze raz, ale okej, to nam powinno szybko zlecieć. E, więc od razu lecimy. E, tylko wszystkie już misje będą zaliczone. Od razu tak zaznaczam, więc będą na żółto. E, I będę po prostu szukał, która misja jest pierwsza, która jest następna i tyle. Więc tak to będzie wyglądać.
We're moving toward the target with authority.
Excellent. We must stay ahead of the Autobots and get those glasses first.
And if the humans should offer any resistance?
Crush them. Crush them all.
No i dobrze. Polowanie na Sama Witwickiego. E, to jest która misja? To jest e, misja czwarta. Właśnie nie wiem właśnie teraz, która jest pierwsza misja, więc e, mówię, będę szukał. Wydaje mi się, że to będą którejś z tych po prawo. I chyba tak, tak, ta, która jest ten obok nas, będzie pierwsza. Więc od razu ją robimy. E, tak, akceptujmy. E, zabij autoboty.
Autobot drones! Turn them into scrap metal!
E, teraz wam pokażę. O kurwa. Weźmy może taką palmę, tak. E, żeby kreatywnie ich zabić. No dawaj. Dobrze. Eee, Okej. To są jeszcze dwa. I potem będzie jeszcze jedna fala. Tu będzie jeszcze jeden na razie, okej. No dawaj, dawaj. Dobra, następnych zabijemy już tak normalnie. Aha, drzewo mnie odepchnęło. <laughs> Drzewo mnie odepchnęło, kurwa. No okej. Dobrze. A ty gdzie spierdalasz, kurwa? Chodź tu się napierdalać. No co? Dobra. No chodź, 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 chodź.
Okej, następny punkt nam się zaznaczył, spoko. Okej, mamy nawet czas, w jakim mamy to z-, tam dotrzeć. Ale to jest niepotrzebne, bo i tak jesteśmy już na miejscu. Eee, ale jakoś chujowo wskoczył, gdzie ty kurwa jesteś? A że tu. No dobra, o, tu jest Autobot. Jeden, okej. Uciekamy, uciekamy przed nim, uciekamy. I rzucimy go w niego. Dawaj. Podziałało! Proszę bardzo. A ja rzucę nim w ciebie. O tak. Taki miszmasz. Dobra. Tutaj jest jeszcze jeden. Od razu go rozwalmy. Trzymaj! Kurwa, nie dorzuciłem go. A, czyli zdrowie się przyciąga do mnie, jeśli mi go brakuje. Dobra, spoko, warto też wiedzieć. Um, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. I teraz będzie, będzie, pewnie będzie następny punkt teraz. A, następna fala, okej. Tak też można. Dobrze. O, ale go jebnąłem o nim go. Dawaj. I dobrze, koniec misji. Bonus content unlocked, fajnie, cieszę się. I teraz następna misja. Teraz niestety, teraz jak nasz, nam Starscream mówi, co mamy teraz robić, to niestety teraz nie będzie chyba mówił, skoro przeszli wszystkie misje. Chociaż nie wiem. Ale niestety, no. Co mogę powiedzieć? No zjebałem, tak? A nie będę teraz przechodził gry przecież kurwa od początku, żeby specjalnie, wiecie. Mm. Tam będzie trzecia misja, to tam nie, czyli tam będzie druga obok.
Chociaż nie wiem, zobaczymy. Nie będę przechodził tej gry od nowa, żebyście usłyszeli te dialogi. Bo to jest i tak mało ważne, co on tam pierdoli. Dobra, tu jest jakaś misja, nie wiem, która to jest. Czy to jest czwa- trzecia? Bo jeśli to jest trzecia... Nie, to jest druga, okej. Czyli dobrze trafiłem.
Closing on the power station. I'm scanning now. Ah! There are armed humans here.
Then defeat them quickly. Frenzy has information about the artifact. Now find him.
Dobrze.
Tear this place apart until you find that Decepticon.
To musimy rozwalić te budynki.
After them, Barricade!
Pięknie. Gonimy go. On mi się w, norma- w tym oryginalnym materiale zbugował, ale zobaczymy, jak będzie teraz. Ue, w ogóle źle pojechałem. Teraz tak zauważyłem. Wypierdalaj. Okej, tutaj tak samo trzeba będzie niszczyć wszystkie budynki.
Information that Frenzy holds is vital. Rip apart those buildings and find him!
Dobra, gonimy go, gonimy. No spierdalaj! No, dobrze. No, rozpierdol to, dobrze. I jeszcze jeden budynek. Ale teraz on się tutaj zbugował, bo nie możemy go dogonić, tak jakby inaczej. Powiem w, ten, w tym stopniu, że on musi spierdolić, ponieważ to naszym celem nie jest rozpierdolenie tego, o.
Dobra, tutaj też powinno to pójść zgrabnie. No, dawaj, dawaj. Rozpierdol to dobrze. I ostatni punkt.
He must be in one of these buildings. Tear them to the ground.
I misja ukończona.
Lord Starscream, come in. Frenzy has discovered that a human named Sam is in possession of the artifact, a pair of ocular lenses that will lead us to Megatron.
Interesting.
Dobrze, i teraz do trzeciej misji lecimy. Czyli pod dom Sama Witwikiego. Tak, chcę powtórzyć.
You can't run forever, Autobot.
No i teraz będziemy go gonić, tak?
Crush the spark out of that scrap heap.
Lecimy. I powiem wam, że jak leciałem tę następną misję, to granie Decepticonami wygląda pod względem fabuły trochę inaczej. Ponieważ pod wzg- ale to zobaczycie później, w czwartej misji. Dobra, i teraz z nim walczymy. Musimy się bronić, bo on rzuca taką falę, przez którą by nas o, o, byśmy odlecieli, tak? A to nie o to chodzi. No i napierdalamy się z nim, tak? No, zrób tą falę i napierdalamy po raz kolejny. Rzućmy go może tu. I jeszcze raz.
O Jezu. Dobra, odrzucamy go tu. Padnie? Padnie. Dobra, gonimy go. Pojedziemy tutaj, tak bardziej na skróty. O, ale nas wyjebało teraz, lol. I tutaj. Jak byliście w stanie zauważyć, e, oni są innego koloru niż, mm, niż, niż byli w cutscenkach. I moja teoria jest taka, że po prostu to są jeszcze, to są, niektóre cutscenki są z wersji wczesnej tej gry, z wersji beta, a te później, to jest tak pomieszane są te cutscenki, bo raz Ironhide wygląda inaczej i raz wygląda znów inaczej, tak? Oczywiście ci wyglądają dobrze w cutscenkach, bo są zieloni, tak? Ale załóżmy w cutscenkach tamci, co byli niebiescy, to to byli jako Decepticoni, jak byliśmy Autobotami, co wtedy z nimi walczyliśmy. A natomiast po cutscence byli już czerwoni. Więc to jest takie niedopracowanie i ze strony twórców. Ale nie przeszkadza to jakoś, ale no rzuca się w oczy. Dobra, rozwalmy ich. Dobra, kurwa, nie udało mi się go już rzucić. Dobra, następny. Kolejny. Jeszcze jeden. Tutaj. Dobra. Tamtego odrzućmy w ogóle w siną dal. On powinien umrzeć, o właśnie. A my zajmimy się pozostałymi. Dobra. Tu gdzieś jeszcze jest. A tutaj leży. Gdzieś tu jeszcze jest. A tutaj, dobra. Nie zauważyłem cię, mój drogi. Dobrze, koniec misji.
I przed nami już będzie ostatnia misja na ten odcinek. I od razu wam chciałem pokazać, bo było z mojej strony niedopracowanie, jak graliśmy Autobotami, co byłem Ironhide'em, to właśnie tutaj z Sam Witwicky kupił Bumblebee'ego właśnie w tym miejscu, a nie w tamtym, co wtedy wcześniej pokazywałem. Teraz tak, czwarta misja znajduje się, dobra, wiem gdzie. Dokładnie na samym początku e, naszego, e, w, na samym początku odcinka, to właśnie tam znajduje się ten znacznik. I teraz do niego wyruszymy. Tej misji dodatkowych, mówię, nie będę robił. Zrobiliśmy tak testowo, zobaczyć jak wyglądają, a później się to nie zagłębiać. Dobra.
Lord Starscream, I have scanned the police database for information on this Sam Witwicky. We've acquired his image from the database and are tracking. <laughs> Must be my lucky day.
Come on, get in, hurry, hurry!
Dobra, i lecimy.
It's that auto trash Bumblebee! Destroy him!
No dawaj, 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 dobra. I jeszcze raz, poczekajmy. Pięknie. I napierdalamy go, napierdalamy w chuj. Dobrze. Rzućmy go tu. O Jezu, teraz żem odleciał, no.
Don't let him escape!
Dobra, gonimy go.
Obliterate that junk pile!
Dobra.
Oczywiście pod względem, nie tylko pod względem um, e, nie pod względem e, samych modeli postaci się zmienia, mm, zmieniają cutscenki, ale zauważcie, jak wyglądają cutscenki w tej misji. One pokazują, załóżmy, Bumblebee uciekł w inną stronę, a on tak naprawdę ucieka w drugą po cutscence i to też wygląda dziwnie i to nie, no mówię, jest to po prostu, ta gra jest niedopracowana pod tym względem, no ale czy gra się w to jakoś źle? No nie. Znaczy są trudne misje i są wkurwiające niektóre, a jakie to już zobaczycie w następnym odcinku. Jeden taki z przykładów. Dobra, gonimy go. Teraz tak, tutaj na prawo dajmy. Do przodu, do przodu. I przed siebie. Dobra, użyję nitro może. O Jezu, ale przypierdolił. To, to przez to paliwo i te kanistry. Poczekajmy chwilę i napierdalamy. A co? Dobra. Hop. Dobrze. Jeszcze raz. Dobra. I ostatni punkt, w którym go wykończymy.
Destroy that Autobot!
No właśnie, bo tutaj będziemy mieć wsparcie małe, ale można je olać. Bo nie przeszkadza ono jakoś zbytnio. O kurwa, ale teraz nas wyjebało w kosmos. A ten jak skacze, ja pierdolę. Mówię, wyjebane w niego. Albo w sumie już teraz można... Dobra. Pięknie, nam idzie. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Dobrze, udało się.
Give me the artifact, human. Give me the glasses. How?
This is what you want, right? They're all yours!
No i tutaj ogółem się kończy. E, tam e, już tutaj e, ten poziom i tak dalej. E, I co mogę powiedzieć? E, jak znowu, jak widzieliście, znowu pokonaliśmy Bumblebee'ego w tym miejscu, a tak naprawdę został niby rozjebany gdzieś indziej, <laughs> nie? I wydaje mi się, że my go po prostu zabiliśmy. Mm, tak mogłoby się wydawać, bo, bo tak, nie? E, I właśnie to jest, i tym się różni właśnie ci Decepticoni, że wygląda to właśnie w ten sposób, że no wygląda to inaczej ze strony ich, nie? Jeśli nimi gramy, że po prostu zabijamy praktycznie każdego, tak mi się przynajmniej wydaje. No, więc to się będzie różnić. Jestem ciekaw, czy zakończenie będzie takie same, czy będzie też inne całej gry. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i do zobaczenia w następnych materiałach na tym kanale. Siema.